Pogoda dzisiaj sprzyja różnym wycieczkom, wyjazdom, spacerom. Nasze auta nadal tutaj stoją. Słuchajcie, mój um, ogródek, który sobie tworzę, jeszcze nieskończony. Wczoraj no, brakło nam na to już czasu. Coś tam zaczęłam, nie to, że nic, kochani. Zobaczcie, zaczęłam rozkładać tą agrotkaninę, wysypywać kamyczkami i wsadzać. Oczywiście one już są wsadzone, ale jakoś tam, wiecie, pomijać te moje hosty. No i powolutku będziemy dalej kontynuować. Tutaj mam ten kamyczek, który wczoraj kupiliśmy. A Dusię biorę na delikatny, delikatną przejażdżkę rowerową. Idź, leć, córciu, po rowerek. Tam tatuś jest, pomoże ci. Leć, kochanie, idź z tamtej strony. Aduniu, idź. No i sobie wyciąg, bo masz tu, Adunia, kołnierzyk niewyciągnięty od kurtki z drugiej strony. No leć, leć po ten rowerek, bo jedziemy. I teraz, kochani, parę szczegółów. Już koszyczek mam zamontowany. Wygląda on w ten sposób, zobaczcie. Jeżeli chodzi o rower, jest to Romet Gazela. Gazela, nawet bym powiedziała jeden. Tutaj pisze, że trekkingowy, ale jest taka tak zwana dameczka. Tutaj ma bardzo fajne takie zatrzaski. Można sobie włożyć kurtkę czy coś i bez obawy, że coś może spaść. Fajne siedzonko w rozmiarze X L. Co tu jeszcze mogę pokazać? Ten koszyczek oczywiście jest odpinany. I tutaj mamy, co mamy? O, oczywiście mnóstwo przerzutek. Siedzonko sobie podniosłam, żeby było troszkę wyżej. Jest możliwość zamontowania takiego, no czego, moi kochani, Boże, uciekło mi słowo, takiego mocowania na picie, na wodę, ale myślę, że nie ma potrzeby, przynajmniej na chwilę obecną, skoro mam koszyk. Dzień dobry, moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj jest niedziela, bardzo przyjemna niedziela. Z samego rana było jeszcze troszkę chłodniutko, taki wiaterek, byliśmy w kościele na piechotę. A teraz, kochani, już po obiedzie, po rosołku, e, chwila na dworze. E, trzeba korzystać z tej pogody, póki jest, bo nie wiadomo, jak długo będzie. Mam nadzieję, że będzie już cały czas, ale nie sprawdzałam jakoś długoterminowej pogody, jak to ma wyglądać. E, też e, dzisiaj w, w trakcie, słuchajcie, gotowania obiadu poszłam sobie przesadzić. Mam taką fajną, dostałam na imieniny, dostałam na imieniny hortensję. Ja sobie ją dzisiaj przesadziłam do dużej donicy i postawiłam na tarasie. Jak tylko przyjedziemy z Adusią z przejażdżki rowerowej, to pójdziemy sobie na taras i Wam pokażę. Ona chyba ma być w takim półcienistym miejscu, więc tam myślę pod dachem, pod zadaszeniem będzie miała dobrze. Jeżeli chodzi o hosty, nie hosty, tylko o hortensję, to ja pierwszy raz... Adusiu, no masz ten rower?
Adusia ze swoim pięknym rowerkiem. Tutaj mój, no i mamy jeszcze męża. I Adunia patrzy. Była tu kiedyś taka bela ze słomy chyba, nie Adunia?
No bo tutaj była taka bela i
Ja nie wiem, nie ma jej. Gdzieś popłynęła chyba dalej.
ze słomy.
Albo rozmokła. Po prostu rozmokła.
Mama, ja powiem, co się z nią stało. I ta bela tutaj wpadła i ona rozmokła.
Powiesz? No.
I
I?
no, no i roztopiła i, i popłynęło dalej.
Ryby ją zjadły.
Tak. Mm, szeroka, nie? Szeroka ta rzeka.
Mama,
Mm. Co, córuńku?
wyścigi?
Mleczyki rwiesz? Mleczyki.
Ja będę miała mlecza, ty będziesz miała tego liścia.
A, ale twój mlecz jest y, ten. Cięższy, to będzie szybciej płynął. Poczekaj, ja sobie wezmę innego mleczyka.
Mama, ale nie musisz sobie wziąć takiego dłuższego.
No taki, ty będziesz miał zawinięty, a ja taki rozwinięty. Może być?
No.
No i rzucamy.
Trzy, cztery.
Cztery.
Idziemy.
Do startu gotowi, start. <laughs> Pamiętaj, twój jest zwinięty. A mój?
Wiem,
Gdzie one są? Płynie, Adusi pierwszy. A gdzie mój?
nie wiem.
Jest i mój.
Jest. Jest i twój załóż.
Kurczę, bele. Adusia ma pierwszy, a mój jest drugi.
A jeszcze to taty brakuje.
No okej, popłynęły. Gdzie one popłynęły, Adusiu? Do morza? Myślisz, że ta rzeka płynie do morza?
Nie, myślę, że do... Myślę, że płynie do jeziora.
Do jeziora? A, pewnie do morza, córcio.
To jakbyśmy przepłynęli to całe, tośmy dotarli do, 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 do Morza Polskiego.
Do Morza Bałtyckiego pewnie. Tak? A byłaś nad Morzem Polskim?
Tak.
Hmm, duże jest?
Mama. No. O, to ja sobie wyrywam. Ja mam rozwinięty. Ty tym razem. Ty masz rozwinięty, ja mam zwinięty.
Tu powinna być jeszcze podpórka dodatkowo.
Mhm, tylko ja krótszy sobie zrobię, dobra? Żeby było wiadomo, że to jest mój, ok?
No.
Do tego koszyka powinna być jeszcze podpórka.
Trzy, cztery.
Tak to widzisz, jak się wyłamało, zobacz, co, żeby lampy nie urwało.
Teraz idziemy na drugą stronę.
No. Ostatnie podejście. Mam nadzieję, że tym razem ja wygram.
Pamiętaj, twój jest rozwinięty, mój zwinięty.
Hmm.
Czy to jest?
No właśnie, nie wiem.
To jest mój.
Myślisz?
No.
A mój co gdzie?
Nie.
Tam płynie. To pierwszy był twój, a ten krótki jest mój.
No.
To tam są. Daleko, daleko.
A ciekawa jestem. Ej, ja widzę nawet tamte nasze mlecze, co one już tam później tak.
A te przyczepy to zabrali? Nie ma tu przyczepy tu?
Mama, tam jest jeden mlecz.
Którą przyczepę? Jak nie ma, jak stoi?
Jakie jezioro! Kochani, zobaczcie. <clears throat> Przyjechaliśmy tutaj po ziemię ogrodową.
Piesio.
Grzegorz zaraz będzie ładował.
Mama, piesio.
Piesio, tak. A tutaj jest takie wydobycie piasku. Zobaczcie. Powstało takie duże jezioro. Zaraz sobie podejdziemy bliżej. Zobaczymy, co tu mają fajnego. Mam nadzieję, że w przyszłości kiedyś tutaj powstanie bardzo fajny jakiś kompleks i będzie można tutaj ach, przyjeżdżać. Blisko będzie, bo tutaj to jezioro jest, ono jest wiadomo, sztuczne, sztucznie zrobione, ale jest y, bardzo blisko nas. Nie podchodź do brzegu, córeńko, dobrze? Zobaczcie. Ciekawe, co tam się wylewa. Myślę, że to jest płukanie po prostu tego piasku. Czy kamieni. Nie mam pojęcia.
No, ale ten sport.
Widzisz, jakie jezioro, Aduniu, powstało?
Mama, tam się wylewa jeszcze woda.
Mhm. A tam coś było.
Gdzie?
Widzisz, tam się coś ruszyło.
Nie widziałam.
Może tam ryba jest? Możliwe?
No tam coś jest właśnie.
No, dzień dobry moi kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj e, jest poniedziałek, chwila przed majówką, e, ale kolor ma ta woda taki zielonkawy. E, mam Adusię ze sobą, dzisiaj nie pojechała do, nie poszła do szkoły, bo całą noc kasłała i rano tak samo. I jeszcze teraz kaszle. E, ogólnie rzecz biorąc, zrobiłam jej inhalację z Berodualu i w nocy, i teraz rano.
Mama, już jest...
W dzień jest trochę lepiej, no najgorsze te, te noce i nie wiem właśnie, czy to z infekcji.
Mama, już jest lepiej po, po tym, po tej klatce.
Po inhalacji się lepiej czujesz, nie?
O.
Ech, no i takie zawsze muszą być jakieś chocki, klocki. E, przyjechaliśmy tutaj z mężem e, po ziemię ogrodową. Chcemy sobie właśnie do tej naszej folii e, z pomidorami, która będzie w przyszłości z pomidorami oczywiście. E, pomidorki już rosną u mojej teściowej. E, Także myślę, że w tym tygodniu też będziemy, albo w przyszłym, sadzić te pomidory, ale zanim to właśnie kupimy trochę ziemi, takiej czarnej, fajnej, takiej jakby e, żyznej, wydaje mi się. No nie mam pojęcia, oni pewnie wydobywają tą ziemię skądś. E, myślę, że to jest taka ziemia próchnicza bardziej i będzie właśnie do samej folii, do środka wysypane, żeby była taka, wiecie, miększa, bo taką mamy taką twardą tą ziemię u nas na ogrodzie.
No.
Co, córeńko?
Mogę sobie chodzić do tego.
Nie, nie wolno rozsypywać, nie wolno, córuniu. No, no czemu, Minia? Żeby nie psuć, bo ktoś przyjedzie i też będzie sobie brał ziemię do ogrodu, wiesz? No. Nie ubróć bucików.
A mogę sobie to podnieść?
Nie, bo ubrudzisz łapki. No i takie, kochani, berety.
Ada spaceruje, kombinuje, jakby tu zejść troszkę niżej. Pewnie stąd ta ziemia jest wydobywana. No ja za nią. Krok w krok. Dzisiaj zapowiadają dwadzieścia siedem stopni. Chyba będzie super, ekstra, mega pogoda. Na razie jest taki chłodny wiaterek. Tu widzę, że mają jakieś panele fotowoltaiczne. Droga jest. Myślę, że dojazd z każdej strony do tego jeziorka by był. Co, córeńko? Jak będzie ciepło, to tak. Jeszcze sobie obejdę z tej strony. Póki jeszcze chwilę mam. Już tam Grzegorz kończy ładować tą ziemię. I jak zrzucimy w domu ziemię, to pojedziemy jeszcze na chwilę do Jędrzejowa, ponieważ mojego kamyczka mi brakło. Słuchajcie, wysypaliśmy i troszkę jest mało, jeszcze sto kilo muszę dokupić. I tu jakaś ławeczka jest, Adusia, zobacz.
A jest nawet ławeczka.
No, można sobie usiąść na ławeczce. Tylko nie podchodź tam nisko do rzeki, dobrze? Tylko do ławeczki można dojść. Boże, tu jakieś jaszczurki biegają, matko.
Gdzie?
No tu widzę, że biega jedna.
Gdzie ty mamo widzisz jaszczurkę?
O, ale śmieci też są, słuchajcie, nie tylko ławeczka. Ładnie. Adusiu, córeńko, nie podchodź blisko, dobrze? Dzisiaj to w sumie wszędzie jestem. Jesteśmy wszędzie, jeździmy, załatwiamy, wozimy. Jeszcze pojedziemy po piasek. E, przyjechaliśmy do Jędrzejowa, kupiliśmy, słuchajcie, kamień, takie białe kamyczki, bardzo ładne, takie kruszywo. E, będzie do wysypania mojego ogródka. Byłam też w Biedronce, tak na szybko też. E, kupiłam parę rzeczy. O, zakupy są. Takie najbardziej potrzebne, to co mi się jeszcze może przydać. E, bardzo, bardzo ciepło, u Was pewnie też. A Dusię tu mam, Ada wcina, słuchajcie, babeczkę czekoladową z Biedronki, chyba tą z Wedla. Smacznie wygląda. Jeśli chodzi o kamyk, zobaczcie, jaki kupiliśmy kamyk. Taki bielusieńki. Bielusieńki, mam nadzieję, że tyle wystarczy. Tak przeliczyliśmy sobie, że właśnie te cztery i pół wiadra to będzie idealnie. Ile kosztuje kamień? Ten kamień kosztuje złoty pięćdziesiąt kilogram. Natomiast ten, który kupowałam ostatnio, on się nazywa Dalmatyńczyk, kosztował sześćdziesiąt groszy kilogram. Także ten jest trzy razy droższy. No ale też ładniejszy, prawda? Ładnie się prezentuje, pięknie błyszczy i mieni się w słońcu. Mój mąż poszedł do, słuchajcie, sklepu hydraulicznego. Zastanawiamy się, czy nie będziemy robić czasem takiego ogrzewania do basenu, który mamy. Tak, żeby, wiecie, przygrzać wodę, jak jest ciepło, jak jest lato, jak są wakacje. I tutaj właśnie taką mamy hydrauliczną hurtownię, hurtownia hydrauliczno-elektryczna i sklep rolniczo-techniczny. Piękna pogoda, sama radość. Patrzyłam, tutaj są takie dwie donice. Bardziej by mnie interesowała ta mniejsza, ale one są tylko do ekspozycji. Trzeba by dzwonić, zamawiać. Wychodzi na to, że one są lekkie ze styropianu i obciągnięte takim Tynkiem, po prostu tynkiem i fajnie ona by wyglądała właśnie na tarasiku. Jedna lub dwie by mi się przydały, ale totalnie nie mam pojęcia, ile ona kosztuje, więc na razie odpuszczam temat. Nie wszystko naraz, nie da się tak. Jak nie w tym roku, to w przyszłym po prostu skoncentruję się na tych donicach i sobie zakupię. Dzisiaj też planuję pojeździć troszkę moim nowym rowerem z Adusią. Nie zamykać, bo ciepło, tak? Córka się podzieliła. Nie wiem, czy chętnie, czy niechętnie.
Chętnie.
Chętnie podzieliła się babką czekoladową. A dzisiaj też na szybko zrobię takie ciasto z galaretką na biszkoptach, nie na biszkoptach, na gofrach. Sernik na zimno. Zalejemy owoce borówki. Dzisiaj kupiłam borówki yy, amerykańskie. Dwie paczki w cenie jednej, więc chyba wyszło po siedem pięćdziesiąt, jak dobrze kojarzę i pamiętam. Przeglądałam, rozglądałam się, czy są fajne te borówki w środku. No ale chyba tak, chyba wyglądają na zdrowe i ładne. Uwielbiam takie ciasto właśnie z galaretką i z borówkami. Tudzież truskawkami, których nie było w Biedronce. Ada chodziła wokół i szukała mm, truskawek, bo ona ma ochotę na loda, ale niestety jak się kaszle już od dwóch nocy, no to ja zabroniłam, a pogoda piękna, więc Ada szuka czegoś zamiennika lodów, co by jej smakowało i gasiło pragnienie.
Ale znalazłam.
No i kupiłyśmy też jednego arbuza, tak Adunia? Fajnie, że wpadłaś na ten pomysł z tym arbuzem.
A czemu?
No bo ja nie wpadłam, że może arbuza kupić. Nie nakrusz mi w samochodzie, pamiętaj.
Wiem, ale to kocham.
No.
Ale po co by nam ten...
Daj łyczka wody, mamusi. Ale tam mam drugie, to ci dam. No.
Mama.
O, jaka dobra woda. Po takim słodkim, po tej słodkiej babeczce. Ada wyloguje się na gnieździe bocianin. A ja, kochani, próbuję dokończyć mój ogródek. E, mamy tego dalmatyńczyka już wysypanego z jednej i z drugiej strony. Natomiast tutaj w środku, zaraz się odwrócę, to Wam pokażę, planuję wysypać tym białym. Tylko wiadomo, z jakimś sensem trzeba.
Wiadra już zdjęte z przyczepki, także czekają na swoją kolej, aż będzie dokończony ogródek, będzie można już wysypać. Adusia spaceruje, kochani, a, a ja tak wiecie, po obiedzie nie bardzo mam siłę. Gdzieś opadłam z sił i nie mam e, weny, żeby coś dalej robić. Dzień powolutku dobiega końca, kochani. Chcę Wam pokazać, jak mi to wyszło z tymi moimi hostami. Zobaczcie, wysypałam biały kamyczek, wysypałam e, kamyczek szary. E, między nimi są te hosty. Mam też tutaj dwie piwonie, ale, ale to nie koniec. E, jeszcze sobie dokupię trzy jakieś wyższe drzewka i wsadzę. Nie wiem, czy to będzie w tym miesiącu, w przyszłym, ale na pewno zanim lato będzie. Bardzo ładnie. Wiadomo, muszę troszeczkę poprawić. Tam gdzieś tam przy samym płocie podosypać kamyczków, żeby nie było widać tej czarnej folii. Bardzo ładny ten biały. Cieszę się, że się zdecydowałam na ten biały, bo robi to taką fajną odskocznię od tego szarego. Fajnie to wygląda, podoba mi się. A wy jak sądzicie? No i moi kochani, kończymy tego vloga. Dziś poniedziałek, bardzo pracowity. Dużo rzeczy udało się zrobić, dużo rzeczy udało się załatwić. Byłyśmy też na wycieczce rowerowej. Myślę, że jutrzejszy dzień przyniesie nowe, inne możliwości. Co tam wymyślimy? Zobaczymy. Na dzisiaj to koniec. Dziękuję, pozdrawiam. Do jutra.